Cóż to był za świat? Przed pół wiekiem te samochody strażackie budziły powszechny podziw na ulicach miast. Był to krzyk mody, najnowsza technika, a szybkość. Kto żyw uciekał z drogi, gdy rozległ się dźwięk strażackiego dzwonka. Dziś straż pożarna wyposażona jest w samochody, o jakich tylko marzyć mogli strażacy sprzed lat. Zmieniły się walory techniczne, zdolność bojowa. Z tamtych lat pozostał tylko kolor. Ciężki samochód gaśniczy typ 004 przeznaczony jest do samodzielnego prowadzenia większych akcji gaśniczych. Może również współpracować z innymi jednostkami taktycznymi podczas działań gaśniczych w zakładach przemysłowych i obiektach o dużym zagrożeniu pożarowym. Samochód zbudowany został na podwoziu specjalnym Jelcz 315 MS, wyposażonym w kabinę przystosowaną do przewozu czteroosobowej załogi. Za kabiną, we wnęce po prawej stronie, znajduje się tablica sterownicza autopompy i zwijadło linii szybkiego natarcia. W dolnej części nadwozia wyprowadzone są zawory linii tłocznych, poniżej nasady ssawne 110 mm, zaś z tyłu nasady zasilające. Identyczny układ nasad ssawnych i tłocznych z lewej strony wozu umożliwia wygodną obsługę samochodu w skomplikowanych warunkach działań gaśniczych. Wzdłuż nadwozia umieszczone są we wnękach węże ssawne, zaś w schowkach za zamykaną zasłoną węże tłoczne 75 mm. Podwójny układ sterowania umożliwia obsługę autopompy również z kabiny kierowcy. Z zewnątrz kabina samochodu wyposażona jest w dodatkowe urządzenia ostrzegawcze, dwie lampy niebieskie migające, dwutonowe sygnały dźwiękowe oraz reflektor pogorzeliskowy. Na tylnym pomoście z prawej i lewej strony znajdują się schowki przeznaczone do przewozu węży tłocznych 52 mm oraz armatury wodnej.
Dach nadwozia stanowi platformę do pracy samochodowego działka uniwersalnego, przystosowanego do podawania wodnych prądów zwartych i rozpylonych oraz strumienia piany. Ponadto na dachu przewożone są prądownice i wytwornice pianowe, a często dla pełnego wykorzystania parametrów technicznych samochodu dodatkowy sprzęt pożarniczy. Szeroki zestaw sprzętu pożarniczego oraz duża siła bojowa samochodu umożliwiają prowadzenie różnorodnych działań taktycznych. Oto proste rozwinięcie gaśnicze. Ze zbiornika samochodu o pojemności 6000 litrów woda podawana jest przez autopompę bezpośrednio na dwie linie gaśnicze z zadaniem uzyskania silnych, skutecznych prądów wody. Przy wykorzystaniu rozdzielacza możliwe jest uzyskanie z jednej linii głównej trzech prądów gaśniczych. O dużej sile bojowej samochodu pożarniczego decyduje zarówno ilość przewożonych środków gaśniczych, jak i parametry autopompy. Pełne ich wykorzystanie pozwala m.in. na równoczesną pracę działkiem samochodowym oraz działkiem przenośnym. Oto budowanie linii gaśniczych do działka przenośnego oraz praca działkiem samochodowym. Jeszcze efektowny pokaz wykorzystania w akcji działka wodno-pianowego o wydajności 2400 litrów na minutę, zasilanego trzema liniami tłocznymi. Ręczne urządzenia sterownicze działka umożliwiają dokładne kierowanie strumieniem wody lub piany. Do ugaszenia pożaru w zarodku wystarczy z reguły podanie jednego prądu wody. Wykorzystanie linii szybkiego natarcia jest najprostszym rozwiązaniem taktycznym.
Przy pracy na 4 linie główne można uzyskać z powodzeniem 12 skutecznych prądów wody. Rozwiązania techniczne zapewniają pracę autopompy na zasysanie wody z zewnętrznych źródeł otwartych. Pobieraną tak wodę można tłoczyć na linie gaśnicze, działko wodno-pianowe lub też uzupełniać zbiornik wodny samochodu. Czas napełniania zbiornika samochodu wodą przy pracy na jedną linię ssawną wynosi około 4 minut. Stan napełnienia zbiornika określa specjalny wskaźnik. Pełne wykorzystanie parametrów autopompy zapewnia praca na dwie linie ssawne. Efektem jest w tym wypadku uzyskanie 4 prądów wody. Prowadzenie akcji gaśniczej z działka możliwe jest również w czasie jazdy samochodu. I jeszcze piana gaśnicza. Oto napełnianie zbiornika samochodowego o pojemności 600 litrów środkiem pianotwórczym przy pomocy pompki ręcznej. Oraz praca samochodu na pianę średnią. Samochód może również pobierać środek pianotwórczy ze zbiornika zewnętrznego. W tym przypadku podano pianę ciężką z linii gaśniczej, działka samochodowego oraz ponownie pianę średnią z wytwornic. Środki łączności radiowej pozwalają na natychmiastowy kontakt z jednostką oraz skierowanie jej do akcji.
H192, tu Brzoza, zgłoś się, odbiór. H192, tu Brzoza, zgłoś się, odbiór. Brzoza, tu H192, udaje się na sygnał do pożaru na rynek Starego Miasta.